Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Sadowski z Pasieki Marcyś. Jestem dzisiaj na pasieczysku, aby dokonać inspekcji rodzin, które zostały zaznaczone jakiś czas temu przy wymianie dennic. Rodziny, które wydawały nam się nieco zbyt lekkie, zostały przez nas zaznaczone, aby właśnie w pierwszej kolejności do nich zajrzeć, zobaczyć, czy wszystko jest w porządku. Istnieją dwie możliwości. Albo były to słabsze rodziny, które zostały zazimowane na mniejszej ilości ramek, przez co ta waga wydaje się oczywiście mniejsza niż rodzin silniejszych, które są zimowane gdzieś tam na pasieczysku, albo po prostu jest to silna rodzina, która już ten zapas pokarmu powoli wyczerpuje. Takie zjawisko powinno być marginalne, dotyczy one tak naprawdę niewielkiej ilości rodzin, ale się zdarza, a każdej rodziny oczywiście szkoda, dlatego jak tylko pogoda na to pozwala, robi się nieco cieplej, pszczoły zaczynają latać. Jest to fajny moment, aby do rodziny zajrzeć, ewentualnie dodać jakąś ramkę z pokarmem, tam gdzie nie mamy takiej możliwości, oczywiście możemy posłużyć się ciastem. Więc aby nie przedłużać, słuchajcie, zajrzymy sobie do środka. Delikatnie odstawiam powałkę. Możemy sobie na to pozwolić, ponieważ temperatura tutaj umożliwia już nam loty pszczół dzisiaj. Tak, jak widzimy, pszczoły wypełniają całe gniazdo. Rodzina była lżejsza. Ostatnia ramka zapewne będzie z pokarmem. Tak, pszczoły obsiadają do końca. Wszystko pokarm na ostatniej ramce. Już widzę, że na dole został wykorzystany. Na górze oczywiście dalej jest, ale już tego pokarmu jest mało. A tak jak wiemy, mamy dopiero połowę lutego. Pozwolę sobie odstawić. Pszczoły oczywiście o tej porze roku bywają nieco bardziej, nazwijmy to, skoczne. I dlatego zawsze do tych pszczół warto się ubrać. I wstawiamy ramkę pełną z pokarmem. Pszczoły oczywiście są pobudzone. Też jest jakiś oczywiście znak, że na przykład ten pokarm rzeczywiście jest potrzebny. Dobrze, super. Nie będziemy już wpychać tej maty, niepotrzebnie niepokoić. Zrzucam pszczoły. Tak, tutaj mamy kolejną rodzinkę. Wszystkie jak na razie w takiej, słuchajcie, przeciętnej sile. I tak, sytuacja wygląda w ten sposób, że z tej strony widzę pokarmu mamy jeszcze dużo.
Pszczoły mają dostęp do wszystkich ramek z pokarmem, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że są rozluźnione. I teraz pytanie. Jeżeli załóżmy mamy taką sytuację, że pszczoły są na górze i ktoś nie jest w stanie dobrze ocenić ilości pokarmu, możemy się posłużyć po prostu dłutem albo nożykiem. Wbijamy takie dłuto po prostu pod górną beleczkę, oczywiście tak, żeby nie pognieść pszczół, jest to bardzo ważne, czy nożyk i sprawdzamy. Jeżeli będzie na dłucie pokarm, znaczy, że ten pokarm jeszcze jest. Jeżeli będzie sucho, no wtedy oczywiście musimy dokonać interwencji. Tutaj problem z tego, co widzę, jest zupełnie inny. Z tej strony mam dużo pokarmu, z tej strony już jest ul stosunkowo lekki, bo zanim włączyłem nagrywanie, to podniosłem. Z tej strony mamy zdecydowanie lżejszą część tutaj prawą. Prawdopodobnie pszczoły zaczęły zimowlę od tej strony, co też w sumie widać, bo z tej strony jest ich zdecydowanie więcej niż ze strony lewej. I problem jest tego typu, że jeżeli przyjdą jeszcze jakieś mrozy, a pszczoły już wychowują czerw, może się okazać, że one oczywiście utworzą znowu kłąb i z tej strony ten pokarm może okazać się niedostępny. I oczywiście mógłbym ten pokarm przestawić, czyli tak, czyli zrobić po prostu centrowanie gniazd, tak to się robi często w różnych pasiekach, ale to niepotrzebnie tylko by je niepokoiło, więc zrobimy zupełnie coś innego. Delikatnie odsuwam sobie matę, słuchajcie. Zobaczymy, czy mi się w ogóle tutaj zmieści wtedy ta ramka. Tak, i patrząc na tą ramkę, pokarmu jest, słuchajcie, mało. Jest naprawdę mało pokarmu z tej strony. Więc bierzemy ramkę z pokarmem. Akurat taką znalazłem. Nie jest ona może jakaś super tłusta, ale na jakiś czas powinna wystarczyć. Tak, o, akurat nam się zmieściła nawet. Oczywiście jestem ubrany, bo pszczoły o tej porze roku są bardziej agresywne. Tak, minimalnie tylko stuknąłem ramką, od razu lecą, więc niepotrzebnie nie ma coś dawać, nadmiernie żądlić. One i tak zawsze znajdą sposób, więc kilka żądeł zawsze uda mi się złapać. Tak i cała procedura zakończona. Jesteśmy w tej chwili spokojni. Pszczołom na razie pokarmu wystarczy. Więc oczywiście one mają dużo pokarmu z lewej strony i jeżeli chodzi o ilość pokarmu, ona jak najbardziej wystarczy, słuchajcie, tylko że problem jest tego typu, jeżeli już chcemy być tacy drobiazgowi, oczywiście moglibyśmy sobie tutaj to odpuścić, ale to też w ramach takiego pokazania wam instruktażu przeprowadziłem właśnie taki zabieg, aby pokazać wam, że jeżeli mielibyście sytuację, gdzie pszczoły wyjadły pokarm z jednej strony, podejrzewacie je już o wychów czerwiu, to wtedy warto jest po prostu te gniazdo wycentrować. Ja nie chciałem tutaj tych pszczół niepotrzebnie niepokoić, niech one sobie spokojnie jeszcze na razie zimują i wstawiłem po prostu ramkę z magazynu z tej strony, gdzie tego pokarmu już było dużo wyjedzonego. Tak, sprawdzam tutaj, czy nie ma pszczół, czy nie siedzą. Dociskam powałkę.
Powałko pod karmiaczkę tak naprawdę. I cóż, idziemy dalej. Zobaczymy dalej, jak to wygląda sytuacja, ponieważ jeszcze widzę, jakieś tam rodziny są zaznaczone, więc kontrolujemy jak najbardziej je, korzystając z tego, że pogoda jest ładna. I tutaj mamy kolejną rodzinkę, do której zajrzymy. Powałka zamknięta, ocieplona. Pokarm na razie, słuchajcie, jest, więc tutaj nie będziemy nic kombinować. osiem ramek. Pokarm jest, rodzina w średniej sile. Tak samo. Zamykamy. Tak jak widzicie, staram się na razie unikać podawania ciasta. Jeżeli miałbym sytuację, mam takie rodziny, które są już na, na całych korpusach dadanta, yy, wtedy jak już nie mam możliwości podania pokarmu, po prostu wyjmuję środkowy pajączek, podaję ciasto, no i traktuję to jako taką metodę awaryjną, jeżeli byłoby trzeba po prostu rodziny gdzieś tam podkarmić, bo tego pokarmu byłoby już trochę zbyt skromnie. Ale jeżeli mam taką możliwość, zawsze staram się wstawiać ramki z pokarmem. Jeżeli pogoda będzie lepsza, bo na razie nie ma co się oszukiwać, temperatury nie są jeszcze jakieś wybitnie duże, pszczoły wprawdzie latają, ale nie chcę tutaj robić jakiegoś rozgardiaszu, to wtedy po prostu wyjąłbym, załóżmy, dwie jakieś puste ramki, zrzucił pszczoły, wstawił im pełne ramki z pokarmem i tak zostawił. Jest to metoda zdecydowanie lepsza niż dawanie ciasta, natomiast oczywiście ciasto jest bardzo wygodne, dlatego też jest stosowane często i też nie wszyscy pszczelarze oczywiście mają zapas pokarmu, aby takie pszczoły móc wspomóc. Dobrze, zamykamy, ale oczywiście tą rodzinę zaznaczam sobie. Też kładę inaczej cegłę, zaznaczam, że ją trzeba mieć już na uwadze, trzeba za jakiś czas znowu tutaj zajrzeć, jeżeli tego pokarmu będzie mniej, to tutaj wstawimy jakąś ramkę albo po prostu dołożymy ciasto. Oczywiście też nie chcę ponad miarę tego pokarmu dokładać, ponieważ później trzeba to zabierać. Dodatkowo rodzina, tak jak widzimy w tej chwili, ona obsiada wszystkie ramki od góry do dołu, bo zajrzałem w głąb uliczek, więc to widzę i wskazuje to na to, że taka rodzina będzie w stanie bardzo fajnie nam się rozwijać, bo jest dobrze zacieśniona. Więc jakby nie ma sensu, aby też nadmiernie te gniazdo poszerzać, jeżeli to nie jest oczywiście potrzebne. No tam też już widzę, słuchajcie, jakieś loty, więc ja przystępuję do dalszej pracy. Zostało mi jeszcze kilka pasieczysk, aby do tych kilku rodzin, które zostały zaznaczone, zajrzeć, skontrolować i móc dalej spokojnie jeszcze oczekiwać na lepszą pogodę. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pasieka Marcyś, pozdrawiam.